Moi drodzy, razem z siódmym i ósmym numerem serii The Infinity Gauntlet przyszły do mnie kolejne elementy rękawicy. Zapraszam do unboxingu, zobaczymy sobie, co w tych gazetkach oraz do szybkiego montażu nowych elementów. W siódmej gazetce trochę informacji o Thanosie oraz przygodzie z Adamem Warlockiem, która rozpoczęła się w Avengers Annual 7 numer. Przybliżany jest też Kapitan Marvel, bohater z rasy Kree. Tu widzimy świetny kadr z historii Śmierć Kapitana Marvela. Uwielbiam ten komiks. Bardzo dramatyczna końcówka i pocałunek śmierci. Jeżeli chodzi o twórców, tym razem przybliżany jest Jim Shooter, redaktor Marvela w latach 1978-1987. To właśnie w tych czasach Peter Parker się ożenił, a także wyszła 12-częściowa historia Secret Wars, która miała reklamować zabawki, które pokazały się w tym samym czasie na rynku w Ameryce. No i sama ta historia, jak gdyby pokazanie, w jaki sposób można tymi zabawkami się bawić. W ósmym numerze na ratunek Spider-Man w Cosmic Saga Master Order and Lord Chaos. No i mamy przybliżoną sylwetkę Billa Mantlo, znanego z pracy nad takimi tytułami jak Deadly Hands of Kung Fu, Cloak and Dagger i Shop Rocket. Jeżeli chodzi o elementy, mamy kolejne fragmenty, jeśli chodzi o wewnętrzną stronę dłoni.
Zapraszam do montażu. I tak to wygląda. Elementy po 8 numerach. Nie tworzą jeszcze spójnej konstrukcji. Mamy 3 oddzielne elementy, których montaż pewnie przy okazji następnych przesyłek. W czwartej przesyłce dość małe elementy, jak widzieliście, do wewnętrznej strony dłoni. Trzeba było trochę siły, żeby to poskręcać. Następny odcinek gdzieś za miesiąc razem z następną paczką. Bardzo zapraszam, jeśli chcecie śledzić proces montażu, jak ta rękawica będzie się kształtować. No i w końcu jak będzie prezentować się w całej okazałości. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia.